Przede mną żywy dowód na to, że żeński skauting w mieście istnieje. Magdalena Baster, dzień dobry.
Dzień dobry.
To zanim przejdziemy do trudnych pytań, które chcę ci zadać, to mam do ciebie ogólne pytanie. Kim jesteś?
Bardzo niby proste, ale trudne pytanie. No to jestem Magda, jestem harcerką, jak widać na załączonym obrazku. Jestem szefową Młodych Przewodniczek. To jest taka funkcja w harcerstwie. I oprócz tego studiuję psychologię na U J. A i też jestem w duszpasterstwie akademickim Beczka u Dominikanów i tam jestem odpowiedzialną jednej z grup.
Aż tak.
Tak.
Niesamowite. Co robi <clears throat> szefowa ogniska?
W ogóle Ognisko Młodych Przewodniczek to jest y, ta jednostka, która jest po drużynie, czyli kiedy harcerka albo harcerz, no harcerka tutaj w tym przypadku, skończy drużynę, czyli ma siedemnaście lat, idzie do Ogniska Młodych Przewodniczek na jeden rok i to jest taki czas trochę zastanowienia się nad sobą, nad tym, kim jestem, czego bym chciała, nad tym, jaką chciałabym podjąć służbę w przyszłym roku, czy bardziej widzę się w czerwonej gałęzi, czy w żółtej, czy w zielonej. Taki czas trochę zmiany patrzenia też na scouting, bo to jest bardziej, bardziej wędrowanie, poznawanie Boga przez Pismo Święte już tak jakby osobiście, nie przez jakieś konferencje. No i dużo, dużo rozmów i czasu spędzonego z osobami w wędrowaniu.
A jaka jest rola szefowej w tym wszystkim?
No, towarzyszenie po prostu na tej drodze tym dziewczynom, przygotowywanie spotkań z różnymi ciekawymi osobami i organizacja wędrówek.
Jak bardzo to obciąża czasowo te uczestniczki, przewodniczki młode, które są w ognisku?
No to jest jedno spotkanie albo wędrówka na miesiąc, więc to jest małe obciążenie, myślę.
A, i wtedy ten, ta ciekawa, ciekawa <laughs> osoba jest wtedy na tej wędrówce, tak?
No tak, albo na wędrówce, albo na spotkaniu, to zależy.
<laughs> A, bo jeszcze macie spotkania, no tak.
Że tak, no po prostu raz w miesiącu coś się dzieje. Albo wędrówka, albo spotkanie z ciekawą osobą. Tak to możemy nazwać.
Czy ognisko młodych przewodniczek i krąg młodych wędrowników, czy tam wędrowników mają jakieś wspólne aktywności? Albo będą miały? Rozmawiałeś już z szefem Młodej Drogi?
Nie, nie rozmawiam na ten temat, ale nie wydaje mi się, że coś takiego będzie.
<laughs>
Bardziej aktywności wspólne środowiska, że na Dniu Modlitwy będziemy na przykład albo jakiś opłatek, takie rzeczy. Rozpoczęcie, zakończenie.
Obrazoburcze pytanie. Czy harcerstwo jest dla kobiet?
Oczywiście, że tak, w ogóle ja nie wiem, kto zadaje takie pytania.
<laughs> Kto je wymyśla?
A kto je wymyśla, to, to przede wszystkim, no właśnie.
Znaczy nie, no to jest bardzo takie poważne pytanie. Ale dlaczego tak sądzisz?
Dlaczego sądzę, że scouting jest dla kobiet?
No bo jest taka słynna pozycja, do której się odwołują niektórzy nasi koledzy, Scouting for Boys. <laughs> Więc teraz <laughs> pytanie. Pytanie jest takie, w jaki sposób scouting pozwala kobiecie Rozwinąć swoją kobiecość? Czy pozwala w ogóle?
Mhm.
No bo skoro to robicie, to pewnie tak. I skoro jest zróżnicowana edukacja, to pewnie jest w tym jakiś sens, więc proszę bronić.
To prawda. Pewnie jakiś sens jest, że, że jeszcze skauting dla dziewczyn istnieje dalej, to myślę, że coś tam, coś tam jest ciekawego. E, hmm. No to na każdym etapie trochę inne rzeczy daje dziewczynom skauting. No na przykład w Wilczkach, no to to jest taka, tak bardzo prosto. No bo te dzieci po prostu bawią się w przyrodzie, dużo czasu spędzają w przyrodzie, czyli uczą się wrażliwości na przyrodę, na piękno świata stworzonego przez Pana Boga. Ja myślę, że to e, są bardzo ważne cechy, żeby sobie wykształcić w sobie. Też jako kobieta, też jako mężczyzna, ale też jako kobieta. <laughs> Tak uważam. E, co jeszcze? No właśnie działanie w grupie, budowanie, nauka budowania relacji w ogóle z innymi dziewczynkami e, w szóstkach. To jest bardzo ważne. No właśnie poznawanie Pana Boga w Jego Słowie i też pięknie stworzenia świata. No myślę, że na tym etapie wilczków to są takie rzeczy. Potem na etapie harcerek to no też kolejna rzecz, nauka współpracy w grupie, trochę na już wyższym poziomie. Dużo wspólnych aktywności, jak gotowanie na przykład, co bardzo jednoczy, albo przeżywanie wspólnych trudów, jak na przykład budowanie platform na obozie. No to co nie jest łatwe, wiadomo. Ale w trudnościach trudniej nosić maski. No więc jak się ściąga maski, to wtedy wychodzi z człowieka prawdziwe, prawdziwe jego oblicze. I wtedy po pierwsze łatwiej się poznać, łatwiej zbudować trwałe relacje, no bo to chodzi o relacje. W dużej mierze mi się wydaje, że potem takie relacje, które są budowane w skautingu, trwają przez długie lata i ja mam dużo takich w sumie przykładów. I to są najbardziej trwałe relacje w życiu moim, które przetrwają wszystko dosłownie. Bo w skautingu się przechodzi przez wszystko, no więc... A, i jeszcze na trzecim etapie, czyli na przewodniczkach, no to to jest stricte po prostu rozwój swojej kobiecości, no bo kiedy zagłębiamy się w siebie, a na młodej drodze się zagłębiamy w siebie, potem w ognisku przewodniczek też trochę poznajemy siebie coraz bardziej, no to dążymy do prawdy o sobie. A skoro ja jestem kobietą i prawdą o mnie jest to, że jest kobietą, a ja dążę do tej prawdy, to znaczy, że chcę poznać siebie jako kobieta i rozwinąć się jako kobieta. Więc no dla mnie to nie ma po prostu pełniejszej opcji.
I w jaki sposób ognisko to umożliwia?
W jaki sposób ognisko to umożliwia? Ym, formacja przewodniczki polega na tym, że jest takich dwanaście tematów, o których y, się rozmawia cyklicznie trzy razy. Z szefową Młodego Ogniska, potem z szefową ogniska i z Matką Drogi. Czyli na różnych etapach życia, tak średnio co dwa trzy lata po prostu to wypada. To są takie tematy jak na przykład rodzina, zdrowie, przyroda, kultura, osobowość, duchowość, harcerstwo, ojczyzna, praca, służba. Tego jest dwanaście. I za każdym razem, kiedy zastanawiam się nad jakimś takim tematem, no to też myślałam sobie jakieś postanowienie, żeby, żeby coś zmienić w swoim życiu w tym obszarze. Myślę, że to jest duża wartość, żeby po prostu poznać, że nie jestem tylko taka jednopłaszczyznowa, że tylko harcerstwo, ale że są różne płaszczyzny w moim życiu, nad którymi się chcę zastanowić. I ja zapraszam do siebie, ja bardzo chętnie wytłumaczę, dlaczego skauting jest również dla dziewczyn.
Mam nadzieję, że rozwialiśmy wątpliwości niektórych rodziców, którzy wybierają skautów, ale już nurt żeński jakoś omijają. A właśnie niesłusznie, tak uważam.
Mhm.
To nie jest tak, te pytania by zostały specjalnie tak zadane, Magdaleno. Proszę tutaj nie mieć wątpliwości, bo byłaś też akelą. I tak pięknie mówisz o wilczkach. Co pamiętasz z tego okresu?
Y, co pamiętam? Hmm.
Co ci dało bycie akelą?
No to na pewno dużo takiej, takiego ogarnięcia siebie, organizacji, yy, bo trzeba jednak no, zaplanować cały rok pracy wilczków, zorganizować obóz, wyjazdy w środku roku, więc to na pewno. Też yy, to była nauka stawiania granic, bo dzieci są takie, że one po prostu wejdą wszędzie i trzeba im jasno mówić, że teraz nie, teraz jest czas na odpoczynek i proszę nie przychodzić do Akeli, bo ona teraz ma siestę. Yy, czas stawiania granic i jeszcze no, przebywanie z dziećmi bardzo uczy moim zdaniem miłości. W sensie po prostu takiej mm, bezinteresownej miłości do drugiego człowieka na takiej zasadzie, że dzieci są bardzo wdzięczne. No i one po prostu przyjdą się przytulić i podziękują i powiedzą, o Akelo, ale dobra zupa. No wspaniałe, to jest taka bardzo duża radość z prostych rzeczy i to jest coś, czego uczą moim zdaniem wilczki.
Co dało ci <laughs> bycie w drużynie?
Bycie w drużynie dało mi po pierwsze bardzo dużo relacji z innymi ludźmi, dobrych relacji, które zostały ze mną do tej pory. Mm, oprócz tego no, na pewno zapaliła się we mnie taka iskra przygody i chęć przygód i w ogóle robienia różnych niekonwencjonalnych rzeczy. Yy, a oprócz tego, no, wiadomo, nauczyłam się takich rzeczy prostych, jak rozpalenie ogniska, yy, radzenie sobie z problemowymi, z problemowymi sytuacjami albo zmysł praktyczny, o to chodzi, czyli jak z niczego zrobić coś. Czyli masz sznurek i drewno i zrób z tego coś, albo kawałek y, siatki i nie wiem, zrób z tego sznurek. No, bardzo dużo rzeczy nauczyła mnie drużyna, takich praktycznych.
Co najbardziej rozpala te, ten płomień przygody?
No, moim zdaniem explo jednak, czyli ten czas wychodzenia do ludzi podczas obozu, kiedy wychodzi się na jedną noc do miasteczka, do jakiejś wioski, tam się śpi u ludzi, pełni się jakąś służbę w zamian za nocleg właśnie. Wtedy się ma taką dużą wolność i można robić różne fajne rzeczy.
Pamiętasz z tych eksplo, które przeżyłaś?
Nie wiem, na ile <laughs> mogę tutaj mówić szczerze o tym, co robiłyśmy. <laughs>
No spróbuj, <laughs> najwyżej się wytnie.
Ale no na przykład, nie, to jest taka rzecz, ona nie jest, jakby to powiedzieć, zakazana. No po prostu na przykład mam takie wspomnienie, że byliśmy w takim gospodarstwie na Explo i tam nam pani zrobiła gulasz na obiad. No i tak zjadamy ten gulasz, tak czujemy, że kurczę, to chyba nie jest zwykłe mięso. No ale zjadłam jeden kawałek tego mięsa i dałam resztę koleżance, bo jej bardzo smakowało. A potem ta pani mówi, że to były jakieś płucka i serca krów. No to myślałyśmy, że po prostu nas obrzydzi. Co jeszcze pamiętam? Dużo dobrych historii. Może tyle wystarczy już.
A jak to jest być zastępową?
Ja miałam taki zastęp, który miał dziewięć osób, więc to jest w sumie bardzo duży zastęp. I to był na pewno ciężki czas, bo trudny, bo wymagający, żeby ogarnąć to wszystko. Ale właśnie to był czas też mm, bardzo dużo uczący mnie, mm, no właśnie, jak mimo tego, że ja jestem zmęczona, dawać siebie innym, no bo inni też są zmęczeni, a jednak ja jestem zastępową i muszę też dbać o tych ludzi, którzy są pode mną. No i też wtedy y, to jest bardzo dobry początek mojej przyjaźni z Irenką, właśnie wtedy, kiedy byłam zastępową.
Irenka jest drużynową czwartej drużyny krakowskiej.
Tak, mhm, Irenka jest super.
Pozdrawiamy. Pięknie, czyli byłaś, znaczy w gromadzie nie byłaś, ale byłaś w drużynie, potem byłaś na Młodej Drodze szefową, ale to oznacza, że w naszym mieście harcerki istnieją i przeczy to pewnym mitom, które funkcjonują w nurcie męskim wśród harcerzy i wędrowników, że po prostu jak zobaczą harcerkę, to ogłaszają jakiś wielki <laughs> alarm.
Zdecydowanie. Właśnie, ja nie wiem, o co chodzi, przecież naprawdę. Je- jesteśmy, nawet nas jest całkiem dużo.
No właśnie, więc porozmawiajmy o tym, gdzie jesteście.
Harcerki w Krakowie są w dwóch miejscach. Jedno miejsce to jest Sanktuarium Świętego Józefa na Podgórzu i tam mamy drużynę i gromadę. A drugie miejsce to jest Sanktuarium Jana Pawła drugiego i tam mamy dwie gromady i jedną drużynę.
Mhm.
A oprócz tego jeszcze dziewczyny z Hufca Krakowskiego są w Grybowie. Tam też mamy jedną drużynę.
No i pięknie, także zachęcamy do tego, żeby dołączyć, żeby było jeszcze więcej harcerek. Ale ostatnie pytanie.
Oby, oby. Dawaj.
Jak scouting wpłynął na twoją wiarę?
Myślę, że wpłyną. I to już plus dla scoutingu.
Teraz tylko na <laughs> jak.
No, moim zdaniem kluczowe tu jest odkrywanie Boga właśnie w przyrodzie. I w, po prostu docenianie małych rzeczy, cieszenie się tym, że mamy się gdzie umyć i to działa w życiu zwykłym, takim po prostu, ale też działa w życiu duchowym, że po prostu docenianie małych rzeczy i też umiejętność bycia wdzięczną za takie wszystkie małe rzeczy. Mm. Więc myślę, że to dał mi scouting przede wszystkim. Taki zachwyt nad tym światem stworzonym przez Pana Boga.
Dobrze, to bardzo się cieszę, że tak się stało. <laughs> W ogóle siedzimy sobie na placu <laughs> apelowym na Skałce, <laughs> więc za niedługo tu będzie rozpoczęcie. Jakie zadanie tobie powierzyła Hufcowa na rozpoczęciu?
Będę zajmowała się prowadzeniem, przygotowaniem chóru skautowego, czyli zorganizowaniem osób, które byłyby chętne zaśpiewać na rozpoczęciu roku. Więc jeśli może ty jesteś chętny i chciałbyś zrealizować się muzycznie, to zapraszam cię.
Albo jesteś chętna.
Albo jesteś chętna, chłopcze i dziewczyno. Zapraszam cię serdecznie, żebyś do mnie napisał i napisała. No
Nie będzie dużo prób, nie przemęczycie się. To wszystko jest tak zrobione.
tak, po prostu po prostu wybiorę parę pieśni, które razem zaśpiewamy na mszy świętej, żeby było bardziej pięknie.
Samo wyjdzie. I będzie najpiękniej.
Nazywam się Magda Baster, Magdalena Baster na Facebooku, nawet można do mnie pisać.
Lokowanie produktu. No to w takim razie, Magdaleno, bardzo ci dziękuję za to, że mogliśmy sobie porozmawiać i mam nadzieję, że to nie jest nasza ostatnia rozmowa.
Ehm, tak.
Bardzo dziękuję też. Cieszę się, że mogłam się podzielić swoim doświadczeniem z innymi ludźmi. To bardzo mnie cieszy.
Tak, mam nadzieję, że to doświadczenie jest budujące. Na pewno jest budujące, więc było bardzo, bardzo miło było to usłyszeć i mam nadzieję, że ci, którzy się wahają, czy posłać córkę do Skautów Europy w Polsce, jak widzą, znaczy w Polsce to w Polsce to tam, ale w Krakowie, w Krakowie przede wszystkim, jak widzą kogoś, kto jest dziesięć lat, proszę bardzo, w skautingu, no to myślę, że mogą się przekonać do tego, że to jednak ma sens.
Oby. W Krakowie przede wszystkim. Dokładnie.
Zwłaszcza, że tak.
Trzeba po prostu przyjść i zobaczyć samemu. To najlepsza metoda, żeby sprawdzić, moim zdaniem.
Tak, więc zachęcamy, zachęcamy do tego, żeby się kontaktować, czy to z hufcowym, czy z hufcową i żeby zakładać nowe środowiska. Byłaś w drużynie, tak?
Mhm.
I co wspominasz z tego okresu?
<laughs> Nie mogę.
No przestań, no!
Nie mogę psychicznie wytrzymać.
Ja już, najlepsze jest to, że już się czuję wygadany.
Dobra, w drużynie. Co pamiętam w drużynie? Mm.
Byłaś też w drużynie, nie tylko w gromadzie. I co pamiętasz z tego okresu? Co ci dało bycie w drużynie?
Dobra, jeszcze raz, jeszcze raz. Już, już.
Co dało ci bycie w drużynie?
Nie, <laughs> już. Nie mogę po prostu, to jest takie śmieszne.
Co za materiał ludzki, z kim ja pracuję? Ja nie wiem, jak prościej zadać to pytanie, <laughs> naprawdę.